Czekaj.
Dzięki niech będą światłości, że jesteś. Mój syn, ja myślę, że coś go opętało.
Spokojnie, Petrze. Katedra nie pozostawi cię samego. A, wyglądasz na silnego. Potrzebuję pomocy przy wypędzaniu demona z syna tego człowieka. Spotkajmy się na miejscu w piwnicy. Przygotuj się. Na własne oczy zobaczysz prawdziwy cud.
O, na dole jest dużo zimniej niż na zewnątrz.
Takie to parszywe czasy. Weź mój kielich i umieść go przed chłopcem. Muszę przejrzeć modlitewnik i znaleźć właściwe ustępy.
Ale siostro, wiem, że katedra zaleca spalenie opętanej osoby.
Niektórzy przedstawiciele kleru są nadgorliwi w interpretacji świętych pism. To nie będzie miało tutaj miejsca.
O, chwała niech będzie światłości.
Ojcze Inariusie, w Twe święte imię przelewam mą nikczemną krew. Niech światłość ją oczyści. Niech światłość rozjaśni mrok.
Żałosne. To dziecko należy do mnie.
Święci aniołowie, co się dzieje z moim synem?
Niech światłość pokona mrok skrywający się w tym młodzieńcu. Ojcze, wypędź tego demona!
Ja. Twoje nędzne formułki nie mają tu żadnej mocy. Nigdy nie wyjdę z niego. Jego dusza jest już moja.
Ojcze, ochraniaj to dziecię swą łaską! Rozkazuję ci opuścić jego ciało!
Nie! Nie!
Teraz zabij go, zanim znajdzie kolejnego nosiciela!
Nie jestem jeszcze gotów.
Udało się.
Wet, synku, słyszysz mnie? Błagam, powiedz coś!
Ojcze, gdzie ja jestem?
Synku! O, Wecie, jesteś bezpieczny. Dziękuję ci, siostro.
Nie ma za co, Petrze. Rozumiem, że spotkamy się na najbliższym nabożeństwie, tak? W pierwszej ławie?
Oczywiście, siostro, jasna sprawa.
Zostawmy ich samych. Pomówmy na zewnątrz.
Dobrze się spisałeś. Nadajesz się do tej roboty bardziej, niż ci się wydaje. Wielu mieszkańców Kyovashadu wciąż potrzebuje mojej pomocy. Jeśli znajdziesz czas, chętnie skorzystam z twojego wsparcia.
Ha. Trzeba coś wykuć? Ładnie się rozłożyło.
A, w samą porę, mój drogi. Kwera jest przekonana, że jej mąż został opętany przez demona.
Na pewno. Znika na nie wiadomo ile, wraca do domu z krwią na rękach. <laughs> Twierdzi, że nic nie pamięta, ale boję się, więc związałam go i zamknęłam w piwnicy, żeby znaleźć pomoc.
I ją otrzymasz. Zaprowadź nas do niego. Ktoś uszkodził drzwi. Na wszelki wypadek zostań na zewnątrz, Kwero.
Dobrze.
Demony już się ujawniają? Nigdzie nie widzę jej męża.
Co to było?
Wasek, mój mąż, ukrywał się na górze. Wybiegł na zewnątrz. Szybko, zanim zrobi komuś krzywdę. Tylko wygląda źle. Przeżyje. Idź!
Tam! Niech to zdążył uciec do kanałów! Wasek, czekaj!
Nie jestem jeszcze gotów.
Proszę. Tak mi zimno.
Gdzie jesteś, Paseku?
Skończyła mi się esencja.
Uciekajcie! Nie zbliżajcie się do mnie!
Nie, nie opuścimy cię!
Tak bardzo boli!
Jest już blisko. Dobrze. Ostrożnie. Sytuacja jest napięta. Tak jak poprzednio. Weź mój kielich i połóż go tak blisko niego, jak tylko zdołasz. Ja odwrócę jego uwagę. Zachowaj spokój, Waseku. Odmówisz ze mną litanię?
Nie! Nie! Trzymaj się z daleka!
Wszystko będzie dobrze. Ojcze Inariusie, w Twe święte imię przelewam mą nikczemną krew. Niech światłość ją oczyści.
Przestań! Proszę! To boli!
Niech światłość rozjaśni mrok.
Nie! Nie!
Coś jest nie tak. Wasek!
Patrzcie na umęczone ciało tego nieszczęśnika i płaczcie nad własną śmiercią. Ciesz się tym nic nieznaczącym zwycięstwem, póki możesz.
Waseku, o, zawiodłam cię. Tak mi przykro. Musimy się stąd wydostać.
Wszystko w porządku. Odpocznę przy ogniu i przejdzie jak ręką odjął. O, dziękuję. Bez twojej pomocy wszystko skończyłoby się znacznie gorzej. Muszę jakoś powiedzieć Kwerze, co stało się z jej mężem. Dbaj o siebie, moje dziecko.
Weź ten chleb uparty, kretynie. Za darmo jest.
Nie potrzebuję jałmużny od tych psów z katedry.